Ponieważ bardzo często pytacie o poradę w zakupie roweru w okolicach 1500 zł, zapowiadam Wam serię filmów, w których będę testował konkretne modele rowerów, o które bardzo często pytacie i które właśnie mniej więcej od 1000 do 2000 zł kosztują. Ale dzisiaj, zanim jeszcze niektórzy z Was kupią rowery, bo wielu z Was się przymierza do tego, chcę Wam powiedzieć, na co macie zwracać uwagę, kiedy rower kupujecie. Warto wiedzieć, mówiłem Wam już o sprzęcie, że praktycznie nie istnieje taki rower, który jest na przykład na osprzęcie Shimano Alivio, albo Shimano LX, albo Shimano XTR. No akurat XTR to częściej, ale zwłaszcza w tych niższych klasach. O czym mówię? Jeżeli widzisz w rowerze, że ma tylną przerzutkę Shimano Alivio, to nie znaczy, że rower ten jest na osprzęcie Shimano Alivio, bo prawdopodobnie będzie miał jeszcze, jeżeli kosztuje około powiedzmy 1300-500 zł, będzie miał jeszcze manetki Alivio i to wszystko. Dlaczego Wam o tym mówię? Jeżeli porównujecie rower, pytacie na przykład o Crossa, czy jakiegoś tam Unibike'a, czy Gianta, czy inne, to widzicie, że osprzęt jest jakby ten sam, czyli przerzutka jest Alivio albo Altus, manetki są też podobne i hamulce tarczowe i rama aluminiowa. Więc na czym najczęściej oszczędzają producenci? Pierwsza rzecz, na której producenci oszczędzają, to ta, której nie widać, a to jest wkład suportu. Nie korba, nie mechanizm korbowy, tylko wkład suportu, czyli teraz chyba zobaczycie tutaj te łożyska u mnie takie kolorowe z całą częścią w środku, to jest wkład suportu. I jak czytacie w katalogach, to jest napisane najczęściej, jaki to jest wkład. Często jest tak, że on w ogóle nawet nie jest shimanowski. To jest pierwsza rzecz, na którą zwrócicie uwagę, kiedy porównujecie na przykład dwa rowery za 1300 zł. Druga, jeżeli on ma tą przerzutkę, powiedzmy Altusa, gdzieś mniej więcej będzie miał za 1300 zł, przerzutkę przednią będzie miał jakąś gorszą. Sporo rowerów ma Tourneya, czyli najniższą grupę. Popatrzcie jeszcze na korbę, dlatego że niektórzy producenci z dobrego założenia wychodzą, żeby cały napęd złożyć kompletny Shimano, czyli kaseta, czy wolnobieg w zasadzie tam 8 czy 7 biegowy będzie Shimano i korba będzie Shimano, przerzutki będą Shimano i manetki. Polecam taki właśnie zestaw. Nie polecam zestawu, w którym korba będzie jakaś tam, nie wiem, Suntour na przykład. Suntour może być dobry, ale jeżeli macie w tej samej cenie rower z korbą Shimano, polecałbym raczej Shimano. Kolejna rzecz to są piasty. Pokazywałem Wam. Piasty są tutaj, w środku koła. Nie widziałem jeszcze roweru, który miałby na przykład napęd Alivio i piasty również Alivio, więc zwracajcie uwagę na to, jakie będą piasty, ale w rowerach za około 1300 zł rzadko to będą piasty shimanowskie. Będzie to Joytech i może być, takie piasty mogą być, ale jeżeli nie jest na nich nic napisane, to już jest minus dla tego roweru. I jeszcze jedna rzecz, Jeżeli rower bardzo tani, to wolałbym mieć dobre V-brake'i Shimano niż jakieś tam hamulce tarczowe. Jeżeli widzicie, że rower ma hamulce tarczowe, tak? Czyli tutaj będzie miał dokoła przymocowaną tarczę i będzie się producent albo sprzedawca w sklepie chwalił, że ten ma tarczówki, niech pan kupi tarczówki, to warto zwrócić uwagę, jakie to są tarczówki. Często będą to tarczówki Tektro. Nierzadko też za około 1500 zł rower będzie miał hamulce Shimano. I tak, jeżeli te hamulce, bez względu na to, jakiej firmy są, nie są hydrauliczne, tylko są mechaniczne, czyli na linkę, to raczej odradzam. Może są jakieś modele na linkę dobre, ale podaję Wam ogólną zasadę. Raczej odradzam w tanich rowerach mechaniczne hamulce tarczowe, ponieważ V-brake'i, które są właśnie mechaniczne na linkę, ale Shimano dobrej marki, dobrej jakości, będą lepsze, będą łatwiejsze w obsłudze i będzie dużo łatwiej do nich zdobyć części, bo w zasadzie wymieni się tylko klocki, a do jakichś tam tanich tarczówek potem znaleźć czy tarcze same, czy okładziny, może z tym być różnie. Czyli zapamiętajcie, na wkładach suportu producenci oszczędzają, bo tego nie widać. Producenci oszczędzają też na korbach, no to już widać, ale jeżeli jest komplet cały napędu Shimano, jaka by tokolwiek klasa nie była wysokościowo, to warto na to zwrócić uwagę. Kolejna rzecz to piasty. Czy piasty są w ogóle jakieś? Często jest też tak, że jeżeli jakaś firma, nie wiem, powiedzmy, no nie wiem, Kross czy Romet, składa rower w miarę tani, to sporo elementów w tym rowerze będzie marki na przykład Kross, czyli sztyca, kierownica, być może piasty, co do tego nie jestem pewien, ale sprawdzajcie to. Ogólnie rower za 1500 zł chciałbym, żeby miał jak najwięcej części Alivio. Nawet w rowerach za 2000 zł jest mieszane też Alivio z Altusem i na przykład wrzucana jest tylna przerzutka Deore i ktoś się cieszy, a 2000 czy tam 1990 i już jest przerzutka Deore. Jeżeli chcecie lepszy osprzęt, polecam Wam też wyprzedaże. Jeżeli rowery są jakiegoś starszego rocznika, będzie w nich lepszy osprzęt, który będzie rok albo 2 lata starszy, ale zapewniam Wam, jeżeli to będzie dobry szymanowski osprzęt na dobrym poziomie, to coś takiego Wam polecam. Wiecie już, na co zwracać uwagę. I ostatnia rzecz to amortyzatory. Jeżeli schodzicie już do ceny około 1000 zł albo i 900 czy 800, to polecałbym raczej kupić rower bez amortyzatora, bo on będzie tańszy, to znaczy powiedzmy za 1000 zł bez amora rower będzie miał lepszy osprzęt niż rower z amorem. A tak naprawdę za 1000 zł, jeżeli macie rower, to amortyzator no jeszcze jakiś tam Suntour ujdzie, ale on będzie ciężki, on nie będzie też najlepiej pracował tak jak wyższej klasy amortyzatory i będzie dosyć szybko dostawał luzów i wcale nie daje takiej frajdy z jazdy. A jeżeli kupujecie rower za 1000 zł, rozumiem, że nie będziecie się od razu ścigać w zawodach cross country i niekoniecznie amor będzie Wam potrzebny. Także na to też zwróćcie uwagę, I jeżeli już kupujecie rower, to udanych zakupów, a jeżeli jeszcze nie, to poczekajcie, niedługo będą odcinki, w których będę testował dla Was nowe rowery właśnie pomiędzy 1000 a 2000 zł.